Możemy? Panie trenerze, zwykle przed startem Pucharu Polski często pojawiają się takie pytania. Poligon doświadczalny i szansa dla zmienników ligowych, czy raczej po prostu traktujemy tak samo jak ligę i tutaj nie ma taryfy ulgowej?
To, że taryfy ulgowej nie ma, natomiast no też trzeba pokazać paru chłopaków, którzy do tej pory mniej grają. Mecz idealny dla nich, żeby zgłosić akces do pierwszej jedenastki, ale traktujemy to jak najbardziej poważnie. My chcemy wygrać ten mecz, chcemy dalej awansować, grać dalej w Pucharze Polski, także postaramy się wykorzystać jedno i drugie.
W związku z tym fatalnym meczem w Radomiu, to, to chyba także będzie wymuszało to spotkanie zmiany w tej wyjściowej jedenastce.
No, będzie, może nie będzie wymuszało, bo te zmiany były i tak już planowane, bo my myśleliśmy o tym meczu wcześniej już nawet, ale tak, będzie, będzie parę zmian, y, natomiast y, też ten mecz jest okazją do jakiejś tam pierwszej fazy rehabilitacji za, za ten koszmarny występ w Radomiu, więc tak sobie mówiliśmy po meczu w Radomiu w szatni od razu na zakończenie tego koszmarnego dnia i to będziemy chcieli w dniu jutrzejszym no, wdrożyć w jakąś realizację.
Pierwsza faza, bo drugą fazą tej rehabilitacji z pewnością będzie ten mecz niedzielny z Kolejorzem.
No tak, ale najpierw mamy Stal Mielec, więc o Kolejorzu jeszcze nie myślimy.
Stal Mielec, Stal Mielec, drużyna, z którą Korona się już w tym sezonie mierzyła. Natomiast to jest puchar, to zupełnie inne spotkanie pewnie.
Znaczy będzie inne spotkanie, bo tak, to może nie to inna Stal Mielec, to lekka przesada była, ale z, z nowym trenerem, z nieco zmienionym, bym powiedział, stylem gry i strategią, więc mm, może być trochę inny mecz od tego, który tutaj był yy, chyba cztery tygodnie temu, bo, bo ta Stal też inaczej gra, no ale dla nich to jest też mecz pucharowy, być może będą jakieś rotacje, więc zobaczymy jutro, jak składy będą wyglądały. My mamy swój plan, chcemy ten mecz wygrać.
A jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, to u nas jak to wygląda?
To znaczy były tam małe urazy po meczu, trochę tam podkręcony staw skokowy Huberta Zwoźnego, to samo Joch Hofmeister miał problem ze stawem skokowym, ale na chwilę obecną po wczorajszym treningu wszyscy są do dyspozycji.
Panie trenerze, nie chcę pytać o całą jedenastkę, ale siłą rzeczy spytam o obsadę bramki, czy będzie zmiana.
No będzie na pewno bramkarz w bramce, ale no to też jest dobra okazja ku temu, żeby no dać Xavierowi chwilę odpocząć przed niedzielnym meczem, czy puścić kogoś, kto do tej pory ma mniejsze możliwości bronienia. No, dzisiaj po treningu podejmiemy decyzję.
Czyli na pewno nie Xavier, ale nie podjął pan jeszcze decyzji, który z bramkarzy.
Nie, no nie powiedziałem, że na pewno nie Xavier, że pasowałoby, żeby komuś dać szansę. Zobaczymy jeszcze, bo wczoraj Zapyt miał delikatny uraz na treningu, więc my zobaczymy dzisiaj, jak to będzie wyglądało. No na chwilę obecną jeszcze go nie ma, więc czekamy i wtedy będziemy podejmować decyzję.
A tylko Marcel jest brany przez pana pod uwagę tutaj do zmiany w bramce?
Nie rozumiem.
Tylko Marcel Zapytowski jest brany przez pana pod uwagę, jeżeli chodzi o zmianę w bramce ewentualną.
A dlaczego tylko Marceli?
No bo akurat powiedział pan, że Marcel ma uraz i nie wiadomo, czy jeszcze będzie zmiana, więc zastanawiam się, czy...
Nie, no Marcel ma uraz, nie wiadomo, jak właśnie będzie wyglądała ta dwójka na jutrzejszy mecz, bo może być tak, że on nie będzie w tej dwójce, więc na chwilę obecną decyzji jeszcze nie ma.
Mhm.
Mamy jakiś tam plan, no ale jeszcze muszę przyjrzeć dzisiaj na treningu, także spokojnie.
Panie trenerze, Stal jest taka ciężka do rozszyfrowania, bo Janusz Niedźwiedź miał takie swoje szczęście, że mógł trzy tygodnie aż pracować z drużyną po e, przejęciu sterów i widzieliśmy z Motorem, że gdzieś więcej chcą grać od tyłu, e, dokładniej, odważniej i tak bardziej ofensywnie. Takiej Stali się możemy spodziewać też w Kielcach, bo tak zwykle grał Janusz Niedźwiedź.
Myślę, że tak, no bo to już ta zmiana była widoczna, była trochę inaczej grająca Stal, mniej w sposób bezpośredni, a bardziej, tak powiedziałbym, wielopodaniowo, budując akcję od tyłu, ale my na to jesteśmy przygotowani, więc, więc yy, postaram się w jakiś sposób ich zneutralizować. Natomiast jak ta Stal będzie wyglądała personalnie jutro, to też mi trudno powiedzieć, więc, więc poczekajmy do ogłoszenia składów.
Jak trener podchodzi tak w ogóle do Pucharu Polski? No bo finał z Lechem, półfinał z Ruchem Chorzów, no a tak zwykle jedna ósma finału gdzieś to są takie rozgrywki, gdzie warto grać, starać się w każdym meczu i pisać jakąś historię?
Ja myślę, że każdy tak podchodzi do tego, że chciałby no, wystąpić w tym finale, bo to jest wydarzenie, prawda? My też nie mamy innych marzeń, bo chcemy, chociaż do tego droga jest yy, długa, no ale też w związku z tym, yy, że te kadry są szerokie, że te mecze pucharowe dają możliwość zawsze jakiegoś, yy, jakiejś rotacji, sprawdzenia niektórych zawodników, no to de facto my też próbujemy takich chłopaków puścić w meczach o coś. No mecz Pucharu Polski to jest mecz o coś, więc ja lepiej ocenię kogoś niż w meczu rezerw w trzeciej lidze. No. I dlatego tu tak trochę, trochę mm, ta sytuacja jest specyficzna, ale mimo wszystko no, my mamy na tyle szeroką kadrę, że, że damy sobie radę.
A jeśli chodzi o ustawienie, bo ostatnio częściej trzy pięć dwa, ale czy da się znaleźć zmienników tak jeden do jednego, gdyby tak Korona chciała grać, czy może być inna formacja?
Zawsze, zawsze się da znaleźć zmienników, no, tylko pytanie, żeby oni dźwignęli później to, co chcemy zrobić, ale, ale nie, my nie ma, nie zamierzamy zmieniać y, ustawienia po to, żeśmy przeszli i zaczynamy to w jakiś sposób doszkalać, że jedna porażka z Radomiakiem, taka dotkliwa, nie będzie tego zmieniała, nie będziemy wpadać w szaleństwo.
To jeszcze pytanie personalne. Dominik Zator jest gotowy, aby zacząć od pierwszej minuty?
Dominik za to jest gotowy, aby zacząć od pierwszej minuty.
Dominik, pierwsze pytanie o stan zdrowia, no bo czekamy na twój występ od początku sezonu i powiedz, czy już jest wszystko w porządku i trenujesz na pełnych obrotach.
Tak, tak, no teraz jest trzeci tydzień, gdzie trenuję na pełność z drużyną. To dobrze czuję i jestem gotowy na mecz.
Właśnie, a wróciło już takie czucie boiskowe w warunkach treningowych? Możesz to ocenić?
Co to naprawdę?
To znaczy, jak się czujesz, czy już jesteś w takiej optymalnej formie do tego, żeby grać w meczu?
No tak, myślę, że jestem gotowy na, na pełny mecz. Też z trenerami rozmawialiśmy, że musimy być przygotowani. To jest, mogłem trochę wcześniej wrócić, ale trochę dłużej, żeby trenować z drużyną i wrócić na, na taki większy poziom, powiedzmy.
Głód gry u ciebie duży?
Czy,
Chęć gry, występu?
tak, czy chcę to grać? Tak, tak.
A na jakiej pozycji trener cię widzi? Gdzie częściej trenujesz, jako półprawy stoper, czy jednak wahadłowy?
Tak, o, obydwa, ale bardziej na półprawy stoper.
To dla ciebie dobra informacja, bo tam chyba lubisz grać.
Tak, tak, no to jest pozycja, gdzie lubię, bo masz tak wybór, że możesz trochę do, do przodu, ale też jesteś z tyłu i te, e, robisz, e, bronisz, ale tak dobrze.
I też chyba nie masz problemów, żeby się dostosować, bo w Kanadzie tak grałeś, w Koronie w niektórych meczach i w reprezentacji.
Tak, no w tej pozycji dla mnie to chyba jest ulubiona pozycja, bo masz taki wybór, że możesz tak trochę iść do przodu i też bronić, a i grałem w tej pozycji dużo razy, a to jestem gotowy na to.
Przed wami mecz pucharowy. Jak podchodzicie do tych rozgrywek? W poprzednim sezonie ćwierćfinał, odpadliście dopiero po dogrywce, po golu niemal w samej końcówce z późniejszym mistrzem Polski. Teraz Stal Mielec to taki pierwszy krok, żeby pisać znów taką historię. To jest przyjemne, fajne?
No na pewno, to zawsze chcemy grać a, w pucharach i no, jak mówisz, ostatni rok a dobrze radziliśmy do ćwierćfinału, to dlaczego nie zrobić to samo albo a, dalej w tym roku, ale to wszystko a, zdarzy się a, jutro, jak zrobimy, ale mam nadzieję, że chłopcy wyjdą i mocno zagramy, żeby to wygrać.